Do opowieści o rozgrywającym się wokół nas zdarzeniu, prosimy o wysłuchanie krótkiego komentarza streszczającego losy dzieła oraz mówiącego o jego specyfice. Osobom zainteresowanym dokładniejszą wiedzą na temat genezy, historii i recepcji panoramy racławickiej polecamy publikacje, które można nabyć na stoisku przy wejściu. Zachęcamy również do zapoznania się z makietą bitwy pod Racławicami i wysłuchania ilustrowanych obrazami komentarzy na temat politycznych i militarnych uwarunkowań insurekcji kościuszkowskiej. Malarstwo panoramowe nigdy nie było zaliczane do form wielkiej sztuki. Już sam termin panorama, stanowiący połączenie dwóch greckich słów pan, wszystko i horama, widzieć, wiele wyjaśnia. Celem panoramy było wywołać u oglądającego wrażenie. Pomysłodawcą pierwszej polskiej panoramy i jej współautorem jest Jan Styka. Zaprosił on do współpracy znanego batalistę Wojciecha Kossaka. Metrowym walcu i spakować do specjalnej skrzyni, którą zdeponowano w podziemiach klasztoru ojców Bernardynów we Lwowie. W 1946 po zmianie granic Polski w wyniku starań rewindykacyjnych malowidło wraz z częścią znajdujemy. Mimo to panorama racławicka wciąż nie mogła doczekać się pierwszej powojennej ekspozycji. Punktem przełomowym dla dziejów panoramy racławickiej był dramatyczny rok 1980. W czerwcu ówczesne Ministerstwo Kultury i Sztuki podjęło zaskakującą decyzję o przewiezieniu płótna do Warszawy. Do wielkiej popularności panoramy przyczyniło się także Traktowania jej przez władze ludową jako dzieła politycznie niewygodnego, co znalazło wyraz w zapisach cenzury. W momencie, gdy generał Tadeusz Kościuszko, wsławiony już wówczas w wojnach amerykańskiej i polskiej, składał 24 marca 1790 Przed 3 dniami Tadeusz Kościuszko wyruszył z niewielką ilością regularnego wojska z Krakowa w kierunku Warszawy. W trakcie postojów dołączają do niego dalsze oddziały powstańcze, w tym 2000 powołanych pod broń chłopów. Mimo tego są to wciąż zbyt małe siły, aby w otwartym polu stawić czoła przeważającej liczebnością i uzbrojeniem armii rosyjskiej. Kościuszko reaguje na to manewrem taktycznym. Wymyka się z przygotowanego stanowiska bateria dział polskich prowadzi ogień w kierunku armat rosyjskich i zbliżających się do pola bitwy dragonów smoleńskich. Na pierwszym planie polscy kawalerzyści odprowadzają małą grupę jeńców rosyjskich. Kroczący na jej czele, wsparty na ramieniu swego adiutanta.